Nie trzeba kochanki, żeby związek się rozpadł. Czasem wystarczy kilka życzliwych koleżanek. Pierwsza, ta, która sieje wątpliwości. A on zawsze taki miły? Jedno zdanie, które zamienia spokój w podejrzenie. Druga, powierniczka. Słucha, wspiera, dopytuje i zanim się obejrzysz, to do niej trafiają wszystkie emocje, które wcześniej kierowałaś do partnera. Trzecia, porównywaczka. Mój to gotuje, tamten kupił pierścionek. Porównania, które powoli zjadają zadowolenie. Czwarta, buntowniczka. Nie daj sobą rządzić. Pod pozorem wsparcia uczy odcinać zamiast rozmawiać. Piąta, plotkara. Nie kłamie, po prostu mówi prawdę. Bez kontekstu. A szósta, najgroźniejsza, ta, która zazdrości ci szczęścia. Nie zniszczy wprost, tylko szepnie: zobaczysz, jeszcze się przekonasz. I wtedy nie wiesz już, czy to był twój związek, czy ich scenariusz.